Wszedł do swojego pokoju, zamknął drzwi i usiadł przy biurku. Słońce lekko oświetlało pokój, przedostając się przez żaluzję. Otworzył ostatni projekt. Przeanalizował bystrym okiem każdy detal swojego dzieła. Wiedział, co robić dalej. Przed nim jeszcze dużo pracy, ale nie zastanawiał się nad tym. Znalazł coś, co jest jego pasją, a jednocześnie pracą. Czym się zajął? Przeszukiwał najróżniejsze zawody, ale każda statystyka wskazywała informatykę. Przecież widzimy ją w telefonach, bankach. Tworzy ona pojęcia, nowe stanowiska pracy. Ciągle poszerza swoje horyzonty. Informatyka daje ogromne możliwości bez względu na to, kim jesteśmy, skąd jesteśmy, jak wyglądamy. Pozwala na pracę w każdym miejscu, niezależnie od okoliczności, sytuacji czy pogody. Jedyne ograniczenie to czas, który staje się redefiniowany. Dziś międzykontynentalna wiadomość dochodzi w kilka milisekund. Zwycięzcy i przegrani rozdzielani są przez nanosekundy obliczane przez specjalne systemy informatyczne. Muzykę wyznacza elektroniczny takt. Genialny obraz generowany jest przez człowieka przy użyciu specjalnych narzędzi, a ludzkie życie wydłużone jest dzięki zastosowaniu rozwiązań opartych o informatykę. Może tworzy utwór muzyczny, może projektuje interfejs nowego programu, a może pisze powieść. Jedno jest pewne, to co robi to jego praca, której z przyjemnością się poświęca. Twoja pasja czeka, aż ją odnajdziesz. Czym się zajmiesz?